Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. W Kafarnaum Jezus w szabat wszedł do synagogi i nauczał. Zdumiewali się Jego nauką, uczył ich bowiem jak ten, który ma władzę, a nie jak uczeni w piśmie. Był właśnie w ich synagodze człowiek opętany przez ducha nieczystego. Zaczął on wołać: czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić, wiem, kto jesteś, święty Boga. Lecz Jezus rozkazał mu surowo: milcz i wyjdź z niego. Wtedy duch nieczysty zaczął nim miotać i z głośnym krzykiem wyszedł z niego. A wszyscy się zdumieli, także jeden drugiego pytał, co to jest? Nowa jakaś nauka z mocą, nawet duchom nieczystym rozkazuje i są mu posłuszne. I wnet rozeszła się wieść o nim wszędzie, po całej okolicznej krainie galilejskiej. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, gromadzimy się dzisiaj na Eucharystii, która jest spotkaniem z żywym Jezusem i to spotkanie ma nas doprowadzić do przemiany naszego życia. Tak jak słyszeliśmy tydzień temu, każdy z nas jest powołany do tego, aby iść tą drogą za Jezusem, tą drogą przemiany przez nawrócenie, czyli zmianę myślenia oraz przez wiarę, zaufanie Panu Bogu. Jezus mówił: nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Jest to proces nieustanny i dotyczy całego naszego życia. Dzisiaj jesteśmy świadkami Ewangelii według świętego Marka tego, jak inni słysząc Jezusa dziwią się Jego słowom, mówiąc, że to jest jakaś nowa nauka. Chrystus bowiem przepowiada z mocą i potwierdza swoje słowa czynami. Przykładem tej mocy widać chociażby, kiedy wyrzuca złego ducha z opętanego. Czyni to stanowczo, nie dyskutuje ze złym duchem, nie powołuje się na autorytet Boga, tak jak to robili żydowscy egzorcyści. On sam jest Bogiem i On sam ma władzę nad przeciwnikiem człowieka, czyli nad diabłem. To też powoduje, że wieść o nim szybko się rozchodzi po tamtejszej okolicy. Zobaczmy, że ewangelista Marek zaczyna opisywać cuda Jezusa od uwolnienia człowieka od złego ducha, tak jakby chciał pokazać nam, że Jezus nie przyszedł po to, aby nam zabrać wolność, jak to niektórzy myślą. Ale właśnie Jezus przyszedł po to, żeby tą wolność nam dać. Zresztą pozostałe cuda, czy uzdrowienie z chorób, czy przebaczenie grzechów, wszystko to pokazuje Chrystusa dającego prawdziwą wolność, czy od złego ducha, czy od grzechu, czy od śmierci, od tego wszystkiego, co nas niszczy. Dzisiaj w drugim czytaniu słyszeliśmy też o pewnych troskach, które człowiek przeżywa. Od tych trosk też Pan Bóg chce nas uwalniać.
Jak czytamy w innym fragmencie Ewangelii, Jezus mówi o sobie, że przyszedł po to, aby owce miały życie i miały obfitości, a wcześniej mówi o złodzieju, czyli właśnie o złym duchu. I mówi, że złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. I czy chcemy, czy nie, <clears throat> każdy z nas bierze udział w tej rzeczywistości, w której jesteśmy, po, jak można powiedzieć, pomiędzy dwiema stronami. Między Panem Bogiem, który walczy o, naszą, o nasze serce, po to, żeby je uwolnić od zła, a z drugiej strony jest zły duch, który chce właśnie zawładnąć naszym sercem po to, żebyśmy stracili tą wolność, tak jak widzimy w dzisiejszej Ewangelii. Człowiek opętany totalnie stracił władzę nad swoim życiem. Można powiedzieć, że już nie żyje on, tylko właśnie zły duch w nim i to właśnie zły duch nim kieruje. On nie jest już wolny. I każdy z nas, czy chcemy, czy nie, <clears throat> żyjemy na tym polu, w którym jest pewna wojna o nasze serce. Jest to walka duchowa. Jest to rzeczywistość, której nie widzimy, ale jest. Pięknie o tym mówi, pięknie o tym mówi John Eldredge, autor chrześcijański, w książce Pełnia Serca. Mówi tak: jak to możliwe, że fakt ten umykał mi przez wiele lat, pozostanie dla mnie tajemnicą. Może rzeczywiście tego nie zauważałem, a może wolałem nie widzieć. Jesteśmy na wojnie. Nie podoba mi się to tak samo jak tobie, lecz im szybciej się z tym pogodzimy, tym większa nadzieja, że uda nam się przejść do życia, jakiego pragniemy. I dalej mówi, nie pojmiesz swojego życia, nie zobaczysz wyraźnie, co się z tobą dzieje albo jak masz żyć w przyszłości, jeśli nie zrozumiesz, że twoje życie to bitwa, wojna przeciwko twojemu sercu. I będziesz potrzebować całego swojego ducha, aby uporać się z tym, co ma się zdarzyć. To jest autor chrześcijański, który oczywiście też opiera się na Słowie Bożym, który dla nas wszystkich jest najważniejszy. I właśnie w tym Słowie święty Paweł w liście do Efezjan, do wspólnoty też wierzących, zachęca braci i sióstr do tego, żeby w tej walce duchowej nie ustawać. Mówi to z takimi słowami: przyobleczcie pełną zbroję Bożą, abyście mogli ostać się wobec podstępnych zakusów diabła. Nie toczymy bowiem walki przeciwko krwi i ciału, lecz przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw, przeciw rządcom świata tych ciemności, przeciw duchom pierwa- duchowym pierwiastkom zła na wyżynach niebieskich. Dlatego, mówi dalej święty Paweł, przywdziejcie pełną zbroję Bożą, abyście się zdołali przeciwstawić dzień zły i ostać, zwalczywszy wszystko.
Stańcie więc do walki, przepasawszy biodra wasze prawdą i przeoblókłszy pancerz, którym jest sprawiedliwość, a obuwszy nogi w gotowość głoszenia dobrej nowiny o pokoju. W każdym położeniu bierzcie wiarę jako tarczę, dzięki której zdołacie zgasić wszystkie rozżarzone pociski złego. Weźcie też hełm zbawienia i miecz ducha, to jest Słowo Boże, wśród wszelakiej modlitwy i błagania. Przy każdej sposobności módlcie się w duchu. Zobaczmy, że <clears throat> właśnie ten temat walki duchowej jest jakby normalnym tematem chrześcijanina, tego, który chce wzrastać duchowo. Kiedy chcemy wzrastać, rzeczywiście chcemy konkretnie podążać za Panem Bogiem, nadchodzą takie momenty, który, w których zły duch wychodzi nam naprzeciw i przychodzi z pokusami, aby nas oddalić od, od Pana Boga. I jaka jest taktyka działania złego ducha? To jeżeli trwamy na wojnie, to jeżeli jest pewien strateg i wie o tym, że musi wiedzieć i znać ruchy przeciwnika po to, żeby się też uchronić. Jaka jest strategia złego ducha? Otóż pier-, po pierwsze, zły duch przychodzi i kusi nas niezauważalnie. Często myślimy o tym, że właśnie zły duch przychodzi w sposób spektakularny. Nie, właśnie zły duch przychodzi bardzo delikatnie, niezauważalnie. W Piśmie Świętym zły duch jest porównanie do węża, czyli tego, który się gdzieś wkrada, wpełza bardzo niezauważalnie. To chociażby gdyby, gdyby teraz w tej mszy świętej zły duch w formie właśnie węża wpełzł, to byśmy go nawet nie zauważyli. Więc to jest po pierwsze jego działanie, niezauważalnie. Dlaczego? Bo jeżeli w naszej codzienności zauważymy działanie złego ducha, to nikt z nas, że tak powiem, o zdrowych zmysłach nie podda się jego woli, bo wiemy, że zły duch nie chce niczego dobrego. Wręcz przeciwnie, on chce naszej zguby. I kiedy Jezus spotkał tego człowieka opętanego, to wtedy zły duch się objawił, jakby nie miał możliwości się skryć. To jest też, jeżeli my też trwamy przy Panu Bogu, no to mamy też jasne spojrzenie na pewne momenty, co pochodzi od właśnie Pana Boga. Wtedy też mamy jasne momenty, co pochodzi od złego ducha, ale to też wymaga od nas pewnego szkolenia, tak jak jest to często właśnie i na wojnie, pewnego rozpoznania przeciwnika, jego działania. Dlatego tak bardzo mocno Kościół woła do tego, żebyśmy trwali regularnie przy Panu Bogu, żebyśmy na moment nawet nie odchodzili, bo wtedy też zatracamy ten zmysł wyczulenia i Pana Boga, który przychodzi natchnieniami dobrymi, i także wtedy tracimy zmysł natchnień tego złego ducha, który też przychodzi w sposób bardzo niezauważalny.
I często działanie złego ducha też jest pokryte pozornym dobrem. Zobaczmy, że <clears throat> też w Starym Testamencie, kiedy zły duch jako diabeł kusi, to kusi przedstawia grzech, czyli zerwanie owocu z drzewa poznania dobra i zła, jako coś dobrego. Zobaczmy, że przedstawia owoc tego z drzewa poznania dobra i zła jako coś smacznego, jako coś przyjemnego, także jako coś, dzięki któremu, dzięki czemu zdobędziemy pewną mądrość, pewną wiedzę, pewną wiedzę też tajemną. W taki sposób też przychodzi właśnie zły duch, który jest Lucyferem, który jest aniołem światłości, ponieważ trwał przed Panem Bogiem w tych pierwszych właśnie jako generał, ten jako, który trwał najbliżej Pana Boga. Był aniołem światłości do momentu, kiedy przeciwstawił się Panu Bogu, stał się aniołem ciemności, ale on często przebiera się światłość po to, żeby nas skusić i oddalić od, od Pana Boga, od tej największej światłości. Przykładem tego jest chociażby pewna siostra zakonna, która praktykowała modlitwę słuchania Słowa Bożego w codzienności. W pewnym momencie przyszła do jej serca pewna myśl. Skoro znam już Słowo Boże, po co ja się będę modlić, opierając na Słowie Bożym? Po prostu będę trwała przed Panem Bogiem. I tak, w taki sposób zły duch pod pozorem pewnego dobra podpowiedział, żeby odeszła od Słowa Bożego. I ta modlitwa w pewnym momencie zaczęła tracić smak u tej siostry zakonnej i zaczęła mieć większe rozproszenia. I zaczęła w pewnym momencie też nawet odchodzić od modlitwy. I do momentu wszystko, kiedy poszła do kierownika duchowego, który właśnie dał, daje pewne światło na, na dlaczego tak się dzieje, dlaczego ona odchodzi od Pana Boga, bo przestała się opierać na Słowie Bożym. I zobaczmy właśnie delikatne działanie złego ducha, pewne natchnienia, bo zły duch nie przedstawia nam rzeczywistości od razu grzechu ciężkiego. Delikatnie, przez małe grzeszki. To też jest taktyka działania złego ducha, który spokojnie jakby poprzez małe grzechy wprowadza nas w rzeczywistość ciężkich grzechów. Jakby przestajemy mieć takie wyczucie, że ten grzech nawet lekki nie jest niczym złym. Przyzwyczajamy się do niego i w momencie nawet tracimy pewien zmysł wyczucia grzechu ciężkiego, co oczywiście prowadzi już do większych konsekwencji. Dlatego tak ważne, żebyśmy czynili może nawet i codzienny rachunek sumienia. Tak jakby patrzyli w naszej codzienności, które myśli, które wydarzenia, co nas doprowadza do Pana Boga, a co nas doprowadza właśnie do oddalenia się od Pana Boga. Dlatego jest też ważne, żeby przed spowiedzią czynić rachunek sumienia, po to, żeby też odkrywać właśnie, które sfery mojego serca mam mocne jakby które, które, w których współpracuję z Panem Bogiem, widzę, że nie ma problemów, a które sfery mojego serca są słabe. To też jest kolejna taktyka działania złego ducha. Że zły duch nie uderza w te sfery, które mam mocne, on uderza w te sfery, które mam słabe. Możemy być na przykład przewrażliwieni na pewien temat swojego życia, bo po prostu mamy jakieś kompleksy. Ale to jest właśnie pewna rana, w której często też może wykorzystywać zły duch do tego, do tego, żeby uderzyć w nas, żeby nas złamać, żeby też złamać nasze poczucie i wartości, poczucie też i godności, w konsekwencji może też doprowadzać do tego, że uderza w relacje z innymi, z naszymi bliskimi, prowadzi też do podziałów. Tak zresztą jest zawsze, bo zły duch, diabolos jest ten, który wprowadza podziały. Dlatego, e, dlatego też jest ważne, zobaczmy, że Kościół daje nam spowiedź, daje nam rachunek sumienia jako coś, co nam pozwala też odkryć siebie, poznać siebie, ale też to pozwala nam do zachowania czujności wobec wszelkich pokus. I tutaj jest przykład, odnoszę się <laughs> praktycznie co jakiś czas do, do świętej Teresy z Avila, która właśnie w momencie też w, w, doświadczała pokus już rezygnacji z tej podążania drogą Pana Boga, ponieważ zły duch jej podpowiadał i mówił, po co będziesz szła za Panem Bogiem, jak nie widzisz większych owoców? Poddaj się, zrezygnuj. I ona już chciała, jak już mówiłem kilkakrotnie, zrezygnować z zakonu, ponieważ właśnie nie widziała większych owoców, ale też wsparta kierownikiem duchowym, jego słowem, jego rozeznaniem, właśnie odkryła, że to nie jest myśl Pana Boga, myśl pochodząca od Pana Boga, to jest myśl pochodząca od złego ducha, który chciał od, od, odwlec, odciągnąć właśnie od, od drogi duchowej, tego głębszego wejścia na drogę Pana Boga. Dlatego jest też ważne, abyśmy w naszej modlitwie osobistej, kiedy w szczególności znamy nasze słabości, też oddawali je Panu Bogu, podawali pod Jego władzę. I kolejną rzeczą, o której chciałem jeszcze wspomnieć, jest to, że zły duch kusi tych, w szczególności, które stają przed ważną decyzją ku większemu dobru, ale też tych, którzy właśnie, jak już powiedziałem, są świadomi tego, kim jest Pan Bóg i chcą właśnie podążać Jego drogą, Jego wsparcie Jego miłością. Traktują poważnie drogę duchową i ten rozwój duchowy. Dlaczego tak jest? Bo ci, którzy, ci, którzy chcą więcej, mieć większe serce otwarte na miłość Pana Boga, są napełnieni Jego światłem i są prawdziwymi świadkami.
I oni jakby dają świadectwo swoim życiem i przyciągają tym świadectwem innych. To też jest na niekorzyść oczywiście złego ducha, który chce każdego mieć u siebie. Przykłady mamy chociażby tych mocarzy duchowych, ojciec Pio czy święta siostra Faustyna, którzy byli święci, a z drugiej strony doświadczali ogromnych pokus, nawet fizycznego ataku złego ducha. Oczywiście, kiedy trwamy przy Jezusie, nie musimy się niczego lękać, tak jak widzimy w dzisiejszej Ewangelii. On jest mocniejszy. Często widzimy jakieś pewne obrazy przedstawiające walkę duchową. Równorzędny Pan Bóg i równorzędny diabeł. Nie ma tak w naszej rzeczywistości. My kiedy stajemy przy Chrystusie, przystajemy przy Panu Bogu. Zły duch jest stworzeniem. Oczywiście jest bardzo inteligentny, bardzo mądry, jest bardzo mądrym strategiem, ale pamiętajmy, że stajemy zawsze, kiedy przy Chrystusie, stajemy przy Panu Bogu, który jest mocniejszy. Zresztą w walce duchowej nam często pomaga też Maryja, która depcze głowę węża. Przy figurze w ogrodzie Maryi mamy wizerunek Maryi, która depcze głowę węża. Egzorcyści podkreślają, że kiedy przywołują Maryję w czasie egzorcyzmu, to zły duch też poddaje się. E, dlatego, że widzi Maryję, która jest czysta, która jest piękna, poddana woli Pana Boga, tej, która jest nieskazitelna. Dlatego też warto, też szczególnie kiedy doświadczamy różnych trudów, walk duchowych, zwracać się do Maryi, chociażby wtedy też modlić się różańcem. Podsumowując, każdy z nas, czy chce, czy nie, trwa na wojnie, której stawką jest nasza wolność serca. I zły duch kusi nas w sposób niezauważalny i małymi krokami próbuje nas oddalić od Jezusa. Tym, co do nas należy, to po prostu trwać wiernie przy Chrystusie, przy Jego świetle, uczyć się rozpoznawać pokusy, działania złego ducha po to, by stanowczo się im przeciwstawiać, nie dyskutować ze złym duchem. Tak jak to widzimy w dzisiejszej Ewangelii, Jezus czyni. Nie jesteśmy w tej sami w tej walce. Trwajmy we wspólnocie Kościoła. Mamy naprawdę skuteczne narzędzia do tego, by przeżywać uwolnienie od działania złego ducha. Przykładem tego jest spotkanie dzisiejszej Eucharystii. Spotkanie z Jezusem, tym samym, który przecież uwolnił człowieka opętanego od złego ducha. I osobiste moje świadectwo, będąc klerykiem, pamiętam, pojechałem z moim kolegą do szpitala psychiatrycznego, do koleżanki tego mojego kolegi, który ta koleżanka w momencie, czy świadomie, czy nieświadomie, otworzyła się na działania złego ducha. Nawet chodziła do egzorcystów, ale lekarze odesłali ją do szpitala psychiatrycznego. Pamiętam, po tym spotkaniu czułem po prostu się wewnętrznie rozbity. Czułem się po prostu też pewną beznadzieję. Czułem ogromny smutek, nie wiedziałem, co zrobić. Tego samego dnia właśnie w tym szpitalu, w kaplicy poszedłem i parę, parę godzin po tym spotkaniu Poszedłem na mszę świętą, po spotkaniu czułem się jak wolny. Czułem się, że jest przy mnie naprawdę Pan Bóg, nie muszę się niczego obawiać. Właśnie to spotkanie mnie też umocniło w tej drodze duchowej, więc dziękuję Panu Bogu, że jesteśmy na mszy świętej. To jest wielka łaska trwać przy Chrystusie, który jest mocniejszy od złych duchów, który wtedy, kiedy trwamy przy Nim, nie ma nad nami władzy. Amen.